Mieszane. Marcjalne. Sztuki. Sport, który tak bardzo kochamy, wchodzi w kolejny rok przemocy i wojny, z każdym ciosem i kopnięciem więzy, które nas łączą. Ale świat mieszane sztuki walki to świat wrogości i plemienności. Aby uchodzić za fana, trzeba znać wszystko, od nowych gwiazd przez znanych mistrzów do starzejących się weteranów. Pozwólcie, że poprowadzę was przez tę brutalną grę, omówię ostatnie lata i przyszłe możliwości. Jedyne, o co proszę, to abyście nacisnęli przycisk subskrypcji i polubili film. Przedstawiam teraz przewodnik dla amatorów U F C w kategorii lekkiej, bez ceregieli.
Khabib wydaje się pragnąć tego zwycięstwa więcej niż swoich tytułów mistrzowskich.
O, Makhachev znokautowany.
Musisz uważać na trójkąt ramienia tutaj. O, to jest krok po kroku. Islam! Makhachev pokonuje Oliveirę, zdobywając tytuł. I nowym mistrzem świata w wadze lekkiej Islam Makhachev!
Terror rządzony przez Khabiba Nurmagomedova w lekkiej dywizji powróciło w nowej formie. Teraz jego brat w broni Islam Makhachev starał się o pożądany pas. Jego zapasy przewyższały nawet umiejętności Charlesa Oliveira. Dla rodziny Nurmagomedov i Islama zdobycie złota U F C zawsze była formalnością ze względu na jego potencjał i etykę pracy.
Bracie, wcześniej rozmawialiśmy o islamie, Fai, Charlesie i tak dalej. Mówiłem ci, islam zabierze go na głęboki ocean i zmusi go do poddania się. Mówiłem ci nic przeciwko Charlesowi Oliveira, ale islam jest na innym poziomie. Ludzie po prostu muszą to zrozumieć. Muszą zrozumieć, że islam jest dobry. Mówiłem ci.
Rozpoczęła się nowa era, ale bycie na szczycie oznacza niemal pewną nagrodę za twoją głowę. Pierwsza dywizja firmy posiadała i wciąż posiada swoich wojowników, niecierpliwie oczekujących na szansę na tron. Ale to nie stukilogramowiec będzie następny do wyzwania, a raczej człowiek o mniejszej posturze.
Wielki Volkanovski! I nadal najlepszy piórkowy na świecie!
Zrób to dwadzieścia jeden z rzędu!
Hej, Glino, zdejmij mnie. Jestem w stanie.
Piórkowy król Alexander Volkanovski mógł być mniejszy od człowieka, który stanął mu na drodze, ale jego umiejętności i siła woli to zrekompensują. Właśnie te cechy zapewniły mu dotychczasowy sukces. Pomimo że mierzył tylko pięć stóp sześć cali, jego czysta siła i wszechstronne umiejętności, pięć zwycięstw w walkach o tytuł przyniosło mu walki z elitarnym Maxem Hollowayem, trzy, ulubieńcem fanów Chan Sung Jungiem i Brianem Ortegą, mistrzem brazylijskie jiu-jitsu. W jednej z walk Volk dokonał czegoś, co nikt wcześniej nie osiągnął, uciekł od tego.
To mocne! To mocne! O mój Boże, to jest mocne!
Albo jego ręce się wykańczą, albo ja umrę.
Mówiąc prosto, ten człowiek był siłą, z którą trzeba było się liczyć i stał się niekwestionowanym królem wagi męskiej. Dla Machacheva nie było nikogo bardziej odpowiedniego do rozmontowania podczas jego pierwszej obrony tytułu. W zimnych górach Dagestanu chodzi o chwałę i dziedzictwo. Zapasy to nie tylko hobby czy sport, to styl życia i reprezentuje coś więcej niż tylko pieniądze, to ucieczka. Ścieżka do lepszego życia dla rodziny Machacheva, teraz dobrze zabezpieczona, dziedzictwo jest tym. Pozostało tylko jedno do zrealizowania. U F C dwieście osiemdziesiąt cztery była sceną, gdzie Islam z bohatera Abu Dhabi stał się czarnym charakterem, stając twarzą w twarz z Aleksem w Perth w Australii. Walka na wieki, dwóch najlepszych na świecie rywalizuje o wszystko.
Napięcie, dreszczyk emocji, oba są namacalne. To jedno z tych wydarzeń sportowych, które prawdopodobnie
Będziesz pamiętał dokładnie, gdzie byłeś, kiedy to się stało. O, mocne uderzenie lewą ręką przez
Volkanovskiego. Dla Volkanovskiego i to jest jego, och, koniec.
Z góry to jest atmosfera walki, jak
Two.
teraz on.
Volkanovski ma rozcięcie na czole, skacze, pracuje nad ciałem. Oto jest twój czas na zdobycie punktów. Niesamowita praca. Zobacz mój zegarek, sprawdź czas.
Zwyciężyłby w legendarnym pojedynku i zapewnił, że pas wróci do Dagestanu, ale nikt tej nocy nie musiał się wstydzić. Volk udowodnił to wszystkim. Nie tylko przeszli pierwszą rundę, ale sprawili, że Rosjanie wydawali się śmiertelni. Zabrał mistrza w głąb wód, potwierdzając, dlaczego jest jednym z największych, którzy kiedykolwiek to zrobili.
Ten facet jest tak silny, zawsze próbuje cię popchnąć, jego styl, wiesz, jest trochę inny. Jak się porusza szybko i jak jest silny, wiesz.
Zamiast krytykować sędziów i innych, mogłem zrobić więcej. Jestem dla siebie surowy, co prowadzi do mojej poprawy. Wykorzystam małe błędy, które popełniłem, kiedy następnym razem wyjdę na boisko, żeby ich nie powtarzać.
To była konfrontacja, przypominająca stare opowieści, daleko od przechwałek współczesnych walk. O tym to było. Opierając się na niczym innym jak szacunku dla siebie nawzajem i woli zrobienia jednej rzeczy, wygrania, cały czas, Charles Oliveira niecierpliwie w kuluarach czekał na kolejną szansę na swój tron jako fan. Brazylijczyk, ulubieniec publiczności, przejął pas po Khabibie. W jednym z najbardziej dynamicznych i burzliwych panowań tytułowych, które kiedykolwiek obserwowaliśmy, jako widzowie gry, to wszystko, co oczekujemy.
Ludzie myślą, że Oliver nie był potworem, bo były momenty, kiedy ludzie go pokonali, jak Paul Felder, który go zmiażdżył i Khabib spróbował go znokautować. Mimo pokonania on się otrząsnął.
Chociaż Makhachev pewnie poradził sobie z The Bronx na U F C dwieście osiemdziesiąt, największym błędem, jaki kiedykolwiek można zrobić, jest zlekceważenie Oliveiry. To człowiek znany z powrotów, wyrzeźbiony z materiału jak jego przeciwnik. Wychowany w brazylijskich fawelach, Charles wie, co to znaczy być najlepszym, co przekracza wartość dziesięciu i pół funta złota.
Pieniądze z moich walk, które wygrałem.
I pokonał swoje demony. Makhachev to kolejny rozdział w Księdze Królów, ale to jest gra walki. I to nieprzewidywalna natura tego sportu sprawia, że włączamy go co tydzień. A czasami władze zapewniają, że walka po prostu nigdy się nie wydarzy, ale to w ciemnościach światło świeci najjaśniej, a w świecie mieszanych sztuk walki pojawia się okazja dla bohatera, aby się wykazać i dokonać czegoś nieprawdopodobnego.
Czy Charles Oliveira wycofał się z walki z Islamem i czy Alex Volkanovski go zastąpił?
Tak, wszystko to jest prawdą. Piąta runda sparingów. Wczoraj wieczorem. Miał wsiąść dzisiaj na samolot. Rozciął sobie szeroko brew. Oczywiście nie może tam polecieć z tym.
Można by twierdzić, że ta nowa konfrontacja była lepsza od pierwotnej. W końcu co nie jest do kochania w kolejnej superwalce? Volkanovski miałby drugą szansę na zostanie jednoczesnym podwójnym mistrzem, tytułem, którego pragnie wielu, ale osiąga tak niewielu. Mimo nieidealnych okoliczności, Volkanovski był mistrzem z jakiegoś powodu. Jeśli ktoś mógł zaskoczyć w lwim gnieździe Abu Zabi z dziesięciodniowym wyprzedzeniem, to był to on.
Czuję się dobrze. Obserwuj ludzi. Teraz wszyscy mnie popierają. Człowieku, ostatni raz, ostatni raz w Australii, bracie. Wszystko się zmieniło. Wszystko się...
Zmieniło. Potrzebuję każdej możliwej korzyści. To jest wszystko, o czym on myśli. Nie potrzebuję nic z tego.
Ja mam...
Te, to jest wszystko, o co się martwię. Ty nie potrzebujesz. Potrzebuję tego, bracie. Polegam na swoich umiejętnościach. Nie tłumy, nic, jak...
Zaokrąglając rok, Islam Makhachev usunął wszelkie wątpliwości w brutalny sposób, dostarczając ekspresową paczkę od piszczela do brody, by znokautować Alexa już w pierwszej rundzie, czego nawet najlepsi strajkerzy nie byli nawet blisko zrobienia. Dominacja nie była ustanowiona, tylko potwierdzona. Ciężko przewidzieć, że ktoś szybko zdetronizuje Dagestańczyka, ale w świecie walki czas jest zawsze niepokonany.
Jak wspomniano, Charles Oliveira jest następny. Jego kontuzja uniemożliwiająca zdobycie złota może być błogosławieństwem, daje więcej czasu na trening, co oznacza więcej czasu na studiowanie, analizowanie i opracowywanie planu gry, aby pokonać króla Hearthstone. Były tymczasowy mistrz Justin Gaethje to druga oczywista opcja. Człowiek skrótowiec, z powodu ten człowiek otrzymał bonus za wydajność za każde swoje zwycięstwo i żyje nie tylko dla złotej chwały, ale dla symfonii przemocy, którą wykonuje za każdym razem, gdy wchodzi do klatki.
Justin Gaethje to potwór. On jest potworem. To przerażający indywidualista. W sporcie, który jest brutalny, który jest z natury brutalny, on wyróżnia się jako najbardziej brutalny.
Z jego niszczycielską siłą nokautu wszystko jest możliwe w pojedynku. Jednak jego bolesna porażka w walce o tytuł z samym Khabibem może przynieść stare demony, te, które pod najjaśniejszymi światłami przeciwko protegowanemu Rosjan nie będzie w stanie się ich pozbyć. Narracje dominują w mieszane sztuki walki, sprzedając historię o legendarnych rywalizacjach wynikających z konkurencji lub werbalnych spięć między zawodnikami. Dla Armana Tsarukiana z Armenii byłoby to trochę z obu.
Mam wiadomość. Islamie, nadchodzę. Nadchodzę dla ciebie.
Wyzwanie i mistrz historii stawili czoła sobie w dwa tysiące dziewiętnastym roku roku, delikatnie mówiąc. Debiut Armana w U F C w wieku zaledwie dwudziestu trzech lat. Mimo że tej nocy nie stawił czoła, dojrzałość i inteligencja bojowa w tym wieku wskazały, że walka była zacięta. Udowodniło, że z czasem będzie miał kolejną szansę. Po trzecim z rzędu zwycięstwie nad Benilem Dariuszem przez nokaut w pierwszej rundzie, drogi nieuchronnie prowadzą z powrotem do tronu wagi lekkiej. Jako starszy, mądrzejszy i w szczytowej formie na pewno będzie to zmagania w zapasach najwyższego rzędu. Ale Francuz Benoit Saint-Denis to jeden z najgorętszych talentów tego roku. Cieszymy się z dodania do rosnącej listy europejskich pretendentów, który ciągle przechodzi od siły do siły. Francuscy wierni go w pełni popierają. Były operator sił specjalnych, jego umiejętności bojowe przekształcają się w sukces w klatce, osiągając serię pięciu zwycięskich walk. Epickie kopnięcie w głowę zdmuchnęło dach z areny U F C dwieście dziewięćdziesiąt pięć, gdy pokonał Mata Favole. Jeśli można polegać na jego instynktywnym stylu walki, oczekiwałbym więcej tego samego w bieżącym roku.